W Centrum Informacji Turystycznej Brama Kaszubskiego Pierścienia w Lęborku odbył się pierwszy w tym roku wernisaż wystawy pod nazwą Portret Stylizowany. Członkowie Lęborskiego Klubu Fotograficznego zaprezentowali kilkanaście swoich prac, które powstały w trakcie prowadzonych ubiegłorocznych warsztatów z portretu.
Skromna część naszej twórczości została wybrana do zaprezentowania dzisiaj. Kluczem była przede wszystkim jakość techniczna oraz wartość artystyczna, budowa kadru i wszystko, co się składa na fotografię portretową.
Wśród uczestników imprezy nie zabrakło również wiceburmistrz miasta Lęborka Alicji Zajączkowskiej oraz dyrektora Lęborskiego Centrum Kultury Fregata Pawła Piwki. Pracę klubowiczów będzie można oglądać w Bramie Kaszubskiego Pierścienia do końca lutego bieżącego roku. Komu nie udało się dotrzeć na wernisaż, zachęcamy do odwiedzenia placówki C I T mieszczącej się przy Alei Niepodległości numer sześć.